Dzień dobry, może pan nam się przedstawić?
Łukasz Król.
Które miejsce pan dzisiaj zajął?
Trzecie.
Jak było ciężko? Godni byli rywale?
Konkurencja w porównaniu do poprzedniego roku, w którym też miałem przyjemność brać udział, no była wielka. Dużo, dużo ludzie po prostu e, są świetni, są coraz lepsi w tym, co robią.
W zeszłym roku zajął pan pierwsze miejsce, tak?
No, tak się udało.
Czyli, by, czyli ma pan już, że tak powiem, doświadczenie w tych konkursach. Długo pan ćwiczy?
Nie.
Niech pan się przyzna.
Ten tekst przygotowywałem sobie, no ja wiem, cztery dni tak, maks, mm, po dwie godziny jakoś.
Rzeczywiście jest pan obdarzony dużym talentem. W następnym roku też weźmie pan udział w tym konkursie?
No, przygotowania do matury, zobaczymy, pewnie tak.
Dziękuję.
Również dziękuję bardzo. Panowie! Szarpnął się Miętus. Dlaczego nie dacie kopniaka temu orlęciu chłopięciu? Czy już nie ma w was wcale krwi? Czy nie ma ambicji? Kopniaka! Kopniaka, dlaczego nie dacie? Kopniak tylko może was uratować. Chłopakami bądźcie. Pokażcie mu, żeśmy chłopaki z dziewczynami, nie jakieś tam chłopięta z dziewczętami. Szalał. Patrzyłem na niego z kropelkami potu na czole i z policzkami powleczonymi bladością. Miałem cień nadziei, że po odejściu Pimki zdołam jakoś przyjść do siebie i wyjaśnić. Ha. Jakże miałem przyjść do siebie, gdy o dwa kroki ode mnie, w powietrzu świeżym i ożywczym, naiwność i niewinność coraz się wzmagały. Pupa przetoczyła się w chłopie i w chłopaka. Cofnąłem się o krok. Syfon, rozdrażniony, zawołał. Przepraszam, Miętalski warcholi. Proponuję nie zwracać na niego uwagi. Postępujmy, jakby go nie było. Precz z nim, koledzy. To zdrajca. Zdrajca własnej młodości. On nie uznaje żadnych ideałów. Jakie ideały? Ośle! Jakie ideały? Twoje ideały nie mogą być inne niż ty sam, choćby nie wiem jak były piękne. Miotał się Miętus w obieży własnych słów. Nie czujecie, nie widzicie, że jego ideały muszą być różowe i tłuste, z dużym nosem. Bydlaki! Niedługo wstyd będzie wyjść na ulicę. Toć wy nie rozumiecie, że prawdziwe chłopaki, synowie stróżów i chłopów, rozmaici czeladnicy i terminatorzy, parobki w naszym wieku wykpiwają nas. Mają nas za nic. Brońcie chłopaka przed chłopięciem. Prosił się na wszystkie strony. Wzburzenie rosło. Uczniowie z wypiekami skakali do siebie. Syfon trwał nieruchomo z rękami na piersiach, a Miętus zaciskał pięści.
Za płotem matki i ciotki także zdradzały wielkie podniecenie, nie rozumiejąc dobrze, o co chodzi. Lecz większość uczniów była niezdecydowana i zapychając się chlebem z masłem powtarzała tylko: A zali zadufały Miętus z prośnikiem jest? Syfonus idealistus? Kujmy się, kujmy, bo cwaję dostaniemy. Dziękuję.